Witam w kolejnym odcinku. Tu jakiś przeoczony przeciwnik wcześniejszy. Skąd on się tu wziął, to ja nie wiem. Jakoś przeoczyłem go. No nic, dobra, idziemy dalej. Tutaj pokonaliśmy tych dwóch, trzech właściwie nawet dużych. Coś mi się po ostatniej aktualizacji trochę buguje gra, bo zauważyłem, że mi się, nie wiem, chyba, że mi się ten... Przez, bo przez przypadek nie naciskam wcale G, a mi się zdarzyło już chyba z dwa razy, że zmieniło mi na granaty. No niestety. Koniec ammo. I trzeba było ich... Tamten gdzieś wybuchł u góry. No dobra, ale tutaj... Zaraz. Pod E? Tak, pod E mam granaty. Dlatego mi się to zmienia. No dobra. Lecimy, bo coś tutaj... Aha, i tu jest loading między tymi planszami. Nie, no dobra, to idziemy jeszcze najpierw tam. Idziemy jeszcze najpierw tam. Nie wiem, co tutaj jest właściwie, ale... Jakaś woda jest na dole. A, i tu jest winda. I tu jest jakiś sekret, tak? Można zjechać. Może tu jest kolejny sekretny poziom. No bo co tu jest? Tutaj trzeba granata rzucić chyba. Flara, flara, bo nic nie widać.
Tu może być wejście do kolejnego jakiegoś sekretnego poziomu, albo nie wiem, do jakiegoś sekretu w każdym razie, bo... No dobra, rozwaleni. Co to jest tutaj jakiś, jakiś taki sekret nieobowiązkowy, bo tam chyba się szło do głównego przejścia. Data spinner. Nie, to chyba trzeba było znaleźć, bo teraz nas wyskoczyło mi, że muszę do wyższych poziomów wejść. Więc chyba tu trzeba było iść. Bo jakbyśmy tam poszli, to i tak trzeba byłoby się tu wrócić. Albo... Albo ewentualnie faktycznie jest tu jakiś sekret. A, co tam jest? Na co my to wpadliśmy? No i tu jest zamknięta powłoka. Ale możemy przepłynąć dołem. Tak, i tu wracamy. No dobra. Ech, czyli jednak... Yy, no nie wiem, zobaczymy tam dalej, czy to nam się w ogóle ten data spinner przyda. Zobaczymy, czy nam się w ogóle ten data spinner przyda. O, ile ich tam idzie. O kurde.
O, dobrze. Co to jest? Jakiś taki kryształ. One more to go. Jak w niego strzeliłem, mi się pojawiło. Trzeba zdeaktywować tamtą. O panie. Nie, mamy mało. Mało mamy tych. Nie, z tego strzelać do niego to tak trochę nieprofesjonalnie. Padł. Kurde, ale nam tutaj teraz sami sobie zadaliśmy chyba. Ale tu można wrócić. One more to go. Gdzie jest ten jeszcze jeden kryształ? Może tu gdzieś jest? Nie. To jest jakiś zamek yy, ludzi. Zamek strogów. Jak tam wejść? O, co to? Co to tam jest? Sekretną areę znaleźliśmy.
Już mamy sto dziesięć zdrowia, sto dwanaście. Tutaj słyszę, jak jakiś dyszy. Weź pan coś profesjonalnego do ręki. Coś profesjonalnego do ręki. Będzie loading? Loading. O kurwa, jakie to było nieprofesjonalne. Te drzwi fajnie wyglądają. Ale zanim tu pójdziemy, to jeszcze tu mamy przejście, tak? Ale teraz gdzie iść? Tam w sumie nie potrzebujemy iść, tam chyba tylko zdrowie. Tutaj mamy jakieś te. O, tamten o nas nie wie. Nie wie. To się zaraz dowie. Tamten wystarczył jeden strzał, a ten aż trzy. Co to ma być? Ale się nieprofesjonalnie kręcą te. <laughs> Force field deactivate. A, no i proszę bardzo. Dobra. Tutaj yy, sobie weźmiemy, zapiszemy przed pójściem do tych drzwi, bo tam teraz można iść chyba do góry, ale nie pójdziemy, będziemy, pójdziemy najpierw tutaj. No, bo jeszcze kawałek podejdę. Zobaczę, co tu jest. Modlą. To było strasznie nieprofesjonalnie, musiałem potem ich dwoma załatwić. Jednym strzałem dwóch, bo, bo żem przecież zmarnował strzał jeden. Zupełnie jak jakiś lamer pięcioletni. No, a to, to było tragiczne.
I co tutaj mam? I tu jest przejście tu. Ale to jest to samo? Tak, to jest to samo. No to dobrze. Dobrze, że sobie sprawdziliśmy, panie. Hawranek. Możemy tam wracać, bo już wiemy, że to przejście prowadzi na zewnątrz. Czyli przed tamtą bramą sobie zapiszemy. Akurat nie będziemy potem myśleć, co tutaj było. Albo co może być.
All squad leaders coordinate with sister teams.
Zdezaktywowana jest... Dużo jest tych naboi. To sobie tym chwilę powalczymy. Tak, i tam już jest wejście. O panie. O panie, jakżeś ty to kurde nieprofesjonalnie zrobił. Teraz musisz się tu wracać, zbierać te naboje. Każdy profesjonalista to już by dawno to przeszedł. Dobra. I tutaj zapisujemy. Będzie koniec odcinka dwadzieścia chyba siedem? Czy jakoś tak. Mhm. Trzecie od góry. August dwunasty, czyli jak widać dwa miesiące. Tak, ja zazwyczaj nagrywam kilka odcinków i potem no, parę tygodni jest wrzucania.